Zdaniem niektórych historyków, obserwacje dziwnych obiektów na niebie wbrew pozorom nie są czymś nowym. A tego typu zjawiska były rejestrowane przez bardzo długi czas. Bynajmniej nie mam tu na myśli lat 40. XX wieku, a raczej okres historii, gdy większość ludzi uważała, że Ziemia jest płaska i leży na grzbiecie ogromnego żółwia. Przykładowo, przypadek tego typu miał mieć miejsce 7 sierpnia 1566 roku o świcie w samym centrum Bazylei. Zgodnie z opowieściami mieszkańców miasta, tuż po wschodzie słońca dziwne pojazdy pojawiły się na niebie i pozostały tam przez co najmniej kilka godzin. Tymczasem w 217 roku naszej ery w okolicy jeziora Arpi zaobserwowano tzw. latające tarcze, zwane potocznie Parma. Parma była małą okrągłą tarczą wykonaną z żelaza, brązu i innych metali. W tym wypadku tarcze te miały lewitować i wydzielać jakąś formę światła, stąd część badaczy wiąże ich istnienie z aktywnością Słońca. Problem polega na tym, że Rzymianie, którzy wtedy rządzili tymi terenami, znali zjawisko Słońca pobocznego, któremu przypisuje się to zjawisko. Określali je mianem podwójnych lub nawet potrójnych słońc. Innym przykładem może być obraz znany jako Złota Kula. Obiekt ten był widziany w Spoletium we włoskiej Umbrii w 91 roku przed naszą erą. Jak widać, definitywnie wyróżnia się on na tle krajobrazu i o ile jego istnienie nie jest jedynie rezultatem zbyt bujnej wyobraźni malarza, w dużym stopniu przypomina dzisiejsze pojazdy UFO. W 173 roku przed naszą erą w leżącym pod Rzymem mieście Lanuvium zaobserwowano coś, co określono wielką flotą unoszącą się na niebie. W 104 roku przed naszą erą mieszkańcy Amerii i Tuder obserwowali nawet pościg obiektów na niebie przelatujących ze wschodu i zachodu. Te z zachodu dawały się ścigać te ze wschodu. Tymczasem w setnym roku przed naszą erą okrągła tarcza płonęła i emitowała iskry, lecąc przez niebo z zachodu na wschód. Jednak zdecydowanie najbardziej interesującym dokumentem, który może wskazywać na obecność obcej cywilizacji, jest pismo wedyjskie pod tytułem Ramayana. Jego początki sięgają IV i V wieku przed naszą erą. W jednym z jej fragmentów pojazd antygrawitacyjny znany przez nich jako Vimana był opisywany jako rydwan, który przypomina słońce. Co więcej, w większości tekstów wedyjskich pojazdy te są wykorzystywane nie tylko jako środek transportu, ale nawet jako broń, za pomocą której bogowie toczyli swoje bitwy. Aż do dnia dzisiejszego niezliczona ilość kultur z całego świata posiada zapiski o obserwacjach takich dziwnych obiektów. I choć wiele z dzisiejszych obserwacji można wyjaśnić balonami meteorologicznymi, chińskimi lampionami bądź wreszcie dronami, tłumaczenie wszelkich anomalii w zapiskach starożytnych kultur za pomocą symboliki jest po prostu śmieszne. Czy nam się to podoba, czy nie, tamci ludzie doświadczali zjawisk UFO już od tysięcy lat. A to, że uznajemy je za coś nowego i wyjątkowego dla naszej kultury, dobitnie pokazuje arogancję, z jaką podchodzimy do dawnych wieków.